Witam Państwa w Pogadankach o Zdrowiu. Leszek Drozd przy mikrofonie. Chciałbym zacząć od ostrzeżenia. Jest tak zwany żel, który się nazywa Voltaren. Voltaren występuje pod wieloma nazwami. Chciałbym ostrzec Państwa, żeby tego nie używać, szczególnie jeżeli jest się po czterdziestce, dlatego że powoduje to zawały serca, powoduje wylewy krwi do mózgu i odbywa się to wszystko bez jakiegoś ostrzeżenia organizmu, że coś takiego może nastąpić. Teraz tą informację mam nie tylko z internetu, chciałem powiedzieć, ale z personalnego doświadczenia. Rozmawiałem dzisiaj przy obiedzie z chirurgiem z jednego z głównych szpitali w stanie Indiana i on mi to absolutnie potwierdził. Nawet posunął się dalej, że dla dziewięćdziesięcioletniej osoby to to może być w ogóle śmiertelne, być smarowany takim żelem. Zaraz podam Państwu nazwy, które są związane z Voltaren. Jeszcze raz, Voltaren jest groźny w każdej formie, nie tylko żelu. Używany jest do traktowania migren, ogólnie bólu, artrytys i w każdej formie jest szkodliwy. Są nazwy takie zastępcze jak, żeby oczywiście oszukać ludzi i wiadomo, że Voltaren już jest pod kreską, no to może będzie się teraz nazywał Diclofenac, albo nazwijmy go Zorvolex, albo nazwijmy Zipson, Cambia, Voltaren X R, Xrylix, Dyloject. <laughs> Naprawdę, ten przemysł farmaceutyczny jest fenomenalny, jeżeli chodzi o granie w karty i pokazywanie tych samych królów w różnej formie. Demasitin, R X, Lextrila, Lexitral, Inflammasin, Xenaflam, Xelitral i więcej. Czyli naprawdę zawsze proszę sprawdzić leki, które się bierze, bo ja wam powiem, nie bierze Voltaren, a macie w ręku na przykład nazwę Voltaren X R i myślicie, że to jest w porządku. Nie, należy to naprawdę sprawdzić. Sprawdzajcie sami. Na internecie jest taka możliwość. F D A mówi o tym, że ten lek jest szkodliwy już od dwa tysiące trzynastego roku.
Ile oni wykończyli ludzi na zawał serca czy na wylew krwi do mózgu do tej pory? Więc wracając do rozmowy z chirurgiem, którego nie powiem imienia, nazwiska, żeby mu kłopotów nie zrobić, bo jest moim przyjacielem, nie chcę mu tego zrobić, tej krzywdy, ale y, mogę tylko powiedzieć, że pracuję w, w szpitalu, jednym ze szpitali w północnej części Indiany. Powiedział mi, że jest absolutnie prawdą, że lekarze przypisują leki, które już dawno są przy-, wycofane przez F D A. No naprawdę. Przecież to jest to, co ja o czym dawno mówię. Dzisiaj przy obiedzie siedzimy, rozmawiamy sobie we włoskiej restauracji, jedząc spaghetti i nagle ja słyszę takie potwierdzenie od naprawdę profesjonalisty, który wykonał wiele operacji w życiu, który mi mówi, tak, jest to prawda. Lekarze są, e, powiedział, leniwi, dokładnie tak to nazwał, leniwi i nie sprawdzają i przypisują leki wycofane przez F D A, które jeszcze w aptece można zrealizować. I powiedział tak, tak jest, tylko wzruszył ramionami i oczami tak przeleciał w powietrzu, w górę, w dół i potwierdził ten fakt. Czyli to, co do tej pory wam mówiłem w pogadankach o zdrowiu przez ostatni rok czasu, jest niepodważalne i w zasadzie można by było znaleźć ludzi, którzy są w profesji i absolutnie to potwierdzają. Nie opowiadam wam żadnych jakichś fanaberii umysłowych, że pan Leszek Drozd się rozchorował umysłowo. Nie, jest to absolutnie prawda, co się dzieje. Więc jedziemy dalej z tym. Następne ostrzeżenie. Leki z następującymi nazwami i będzie to trudne. Więc jeżeli macie Państwo leki w domu, proszę je wziąć teraz wszystkie w rękę i patrzeć się, czy któregoś przypadkiem nie wyczytam. Neomycin, Polymyxin B, z Bacitracin Zinc Ointment, czyli będzie to rodzaj maści, tak, że pomiędzy coś maścią a żelem. Neopolydex, Neopolycin H C, Polycin, Bacitracin Ointment, Sulfacetamide Sodium, Puralube Ointment. Problem jeszcze w tym wszystkim występuje taki, że te Środki chemiczne, które są stosowane w leczeniu was, występują pod bardzo wielką ilością różnych innych nazw, dlatego że przemysł farmaceutyczny w ten sposób broni się przed przewodami sądowymi, czyli jeden lek jest skompromitowany w dwa tysiące trzynastym powiedzmy, no więc występuje pod inną nazwą w dwa tysiące dziewiętnastym, zanim znowuż będzie skompromitowany, więc wy-, wyskoczą z nową nazwą do tego samego produktu. To, co się dzieje, jest tak skandaliczne, że nawet nie jestem Państwu w stanie opisać. Któregoś dnia do mnie dzwoni pani, której oczywiście nie, nie mogę powiedzieć ani imienia, ani nazwiska, więc no, musicie mi wierzyć, że mówię prawdę. Ale z kolei zmyślić te wszystkie rzeczy jakoś z powietrza to jest po prostu niemożliwe. Niemożliwe jest wymyślić takie bajki. Jest to tak byłoby trudne do stworzenia takiej historii, że jest to po prostu niemożliwe. Powiedziała, że przygotowywana była do operacji, chirurg się spóźnił. Okazało się, że wykonał operację, ponieważ był zadłużony finansowo, naciągnął ją na pieniądze i interesowały go tylko i wyłącznie pieniądze, a nie jej zdrowie. Zaproponował jej operację, która w ogóle nie miała sensu. I zaraz Państwu powiem coś więcej na ten temat. Hernia mesh, czyli siatka przepuklinowa. Jeżeli jest problem z przepukliną, jest powiedzmy nacisk zbyt duży i to wszystko nie wytrzymuje i pęka, zakłada się siatkę. No teraz bardzo uwaga na te siatki, jest olbrzymi problem się pojawił z tym. Te siatki mogą nawet być dobrze zainstalowane, ale powodują olbrzymi ból. Ból do tego stopnia, że jeżeli wejdziecie na internet i wystukacie hasło hernia mesh, to znajdziecie całą litanię prawników, którzy oferują swoje usługi do tak zwanego recall claims, które powodują, że jest zwrot pieniędzy za operację i za cierpienie na organizmie i popełniony ból na pacjentach. Jest tego bardzo dużo, oferują też, że to będą naprawiać w jakimś szpitalu, widzę, że naprawiają. Jest po prostu ten mesh, jest tak zwany, zrobił się mas z tego, ok?
Jest, jest po prostu problem. Znajdziecie bardzo dużo, jak nie dziesiątki numerów telefonów, gdzie dzwonić do którego prawnika, żeby dostać odszkodowanie w tej sprawie. Więc najpierw zamontowali coś ludziom. Proszę zobaczyć, jaki jest proces tego całego, ja to nazywam wyłudzania pieniędzy z pac- od pacjentów. Najpierw montują coś, czego nie sprawdzili, montują coś, czego nie wiedzą, jako, jakie będą skutki i skutki są dramatyczne, jest dużo bólu. Potem pacjenci żyją cały dzień na środkach przeciwbólowych, oczywiście prawdopodobnie opio- opioidach, które wprowadzają jeszcze gorszą sytuację. Czy możemy to uczciwie nazwać jako eksperyment na populacji? Jeden wielki eksperyment. To jest dokładnie to. Jeżeli instalują siatki, które przynoszą tyle bólu, że są prawnicy, którzy specjalizują się w odzyskaniu od pieniędzy i odszkodowań, jak można to inaczej nazwać, jak eksperyment, który się akurat nie powiódł? A z drugiej strony mamy medycynę naturalną, której jestem wielkim zwolennikiem, która pomaga ludzkości od pięciu tysięcy lat i więcej. Wiemy, że nawet Chrystus, kiedy się narodził, w prezencie jego rodzice otrzymali produkty na natury, nat- medycyny naturalnej. Czyli ludzie wiedzą, jak się leczyć już od tysięcy lat. Dlaczego ulegać tym dziwnym eksperymentom? Naprawdę muszę zadać to pytanie publicznie. Po co? Po co? I jeszcze by, gdybym mówił to po prostu z jakąś wiedzą wyczytaną w internecie. Nie, ja mam codzienny kontakt ze służbą zdrowia na poziomie profesjonalnym, a czasami wybitnie profesjonalnym. Nie z jakąś tam pielęgniarką, która jest od dwóch miesięcy w pracy. Naprawdę, ja czasami mam kontakt z ludźmi, tak jak dzisiaj, którzy są od dwudziestu, trzydziestu lat w zawodzie, którzy mają nazwiska w tym zawodzie i są renomowani. I absolutnie potwierdzają w prywatnych rozmowach to, co mówię dzisiaj publicznie. Chciałbym coś powiedzieć interesującego na temat tych, którzy cierpią na tarczycę, na powiększoną tarczycę, czy powiedzmy nadczynność tarczycy. Jest interesujące, że kiedy zaczniecie pobierać karnitinę, wasz stan może się poprawić, prawdopodobnie się poprawi. Jak sobie zdiagnozować samemu taką rzecz jak powiększona tarczyca czy nadczynność tarczycy? Przede wszystkim na szyi wokół jabłka Adama po dwóch stronach to są dwa gruczoły, one najprawdopodobniej będą powiększone, będzie to czuć w ręku, będzie to widać w lustrze.
Czasami nawet żyły mogą wyjść na zewnątrz, na, na, nazwijmy to w cudzysłowie, ponieważ powiększona tarczyca, czyli w okolicach szyi zaczniemy widzieć żyły, które wy-, wychodzą, bo nie mają gdzie się zmieścić. To może być na przykład y, takie zjawisko. Jak można się samemu zdiagnozować? Bardzo prosto. Będą wszystkie jakieś mięśnie takie osłabienie, osłabione, nie będzie można, w zasadzie nie będzie ochoty na ruszenie się, następuje zesztywnienie ciała, czyli będziecie gdzieś siedzieć na ławce pięć do dziesięciu minut i nawet się nie ruszycie na pół milimetra, będzie po prostu zesztywnienie ciała. Te bóle takie, to nie jest ból, tylko takie osłabienie mięśniowe. To przypomina jakby zupełnie historię z rakiem krwi, gdzie następuje osłabienie mięśni, ale nie jest to rak krwi, tylko po prostu powiększona ilość, zwiększona ilość białych ciałek. Będzie na pewno dużo powyżej pięciu tysięcy. To jest powiększona tarczyca. Leukemia to już może być, jeżeli chodzi o raka krwi, to jeżeli już widzicie tak powyżej dziesięciu tysięcy białych krwinek, a szczególnie już w granicach dwudziestu tysięcy, to naprawdę trzeba się zastanowić, czy to nie jest rak krwi. dwadzieścia tysięcy białych krwinek w waszym wykresie po badaniu krwi. Jest to bardzo prosty test. Natomiast jeszcze raz, tarczycę można spróbować uspokoić, nadczynność tarczycy można spróbować uspokoić karnitinę. Okay. Nie powiem jakie dawki na radio, ale jeżeli, jeżeli zrobicie mały jakiś taki internetowy wywiad, to myślę, że się dowiecie bardzo szybko, jakie dawki są dla was potrzebne.
Teraz chciałem powiedzieć również istotną sprawę, jeżeli chodzi o wasze telefony do mnie. Dużo osób się skarży, może nie dużo, ale na pewno już miałem do dziesięciu takich telefonów, że pocenie w nocy występuje. Jaka jest przyczyna pocenia w nocy? Czasami jest bardzo duże pocenie się. Uwaga, to może być niestety, i muszę to powiedzieć, to może być niestety rak. Będzie jakiś mały guz i nastąpi zmęczenie podczas chodzenia po schodach i pocenie się w nocy. Również inne przyczyny to jest menopauza w okresie przekwitania lub anxiety, czyli jakieś niepotrzebne podniecenie, szczególnie w starszym wieku. Również Mayo Clinic podaje, że to mogą być sytuacje z lekami, z zapaleniem płuc lub zakażenie AIDS. Dziękuję.